Ale ej, jakie słabe karty, mój.
Mówiłem, że drop jest obniżony.
Warto to za 12.
Ja jestem z EA tak naprawdę. <laughs> Ale teraz będzie, teraz będzie.
Ale te paczki są tanie.
Jak koza zamieszał, to...
Koza, uwaga!
Ronaldo Nazario.
Nie dotykać mi pada!
Kamyk, szybko dotknij!
Ikona! Ikona! Ikona!
Nie.
Walkout.
Nie wiem, ikona!
Coś Ikona!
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 Ikona! Ikona!
Brazylijsko!
Ikona!
Nie!
Jest! Ikona! Tak jest! Tak jest! Tak jest!
Powiedziałem, przewidziałem to!
Tak jest! Nie przegrałem!
Nie!
Eee!
Nie! Nie, zostaw go! Gdzie on jest?
Nie!
Jezus Maria.
Dawaj dalej! Spieszy nam się, panowie, spokojnie!
Dawaj dalej, dawaj dalej, pokaż!
Co? Ale słabe te paczki!
Gratuluję! Dziękuję, dziękuję.
Ricardo Kaka!
Ej!
Gratuluję również.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Kogo to? Moje
Chcę mieć drugie zdjęcie z Kaką w tym roku.
O, patrzcie, co się tu stało!
Mówił.
Pierwszy właściciel. Brawo, brawo.
Brawo, Kajtek!
Ricardo.
Uwaga, już sprzedaliśmy.
Brawo. Daliśmy.
Nie wiedziałem, że już sprzedaliście.
Zygzak, wielkie dzięki za dotację 25 zł od pierwszego live'a aż do teraz.
Inaczej, tak, proszę, proszę.
Pozdro chłopaki, mam nadzieję, że to nie jest ostatni live, na którym się widzimy.